No proszę, zaczynamy. Powiedz mi o swoim najlepszym przeżyciu na obozie.
Moje najlepsze przeżycie nie było tego przeżycia jedno, tylko było ich kilka. Znaczy bardzo podobało to przeżycie, jednym z przeżyć było dzisiejsza wycieczka.
A gdzie byliście na wycieczce?
W parku linowym musieliśmy przechodzić przez różne liny, przeszkody z innymi rzeczami. I było dosyć trudno w niektórych miejscach, ale jak się już przeszło parę razy, to nie było tak źle. Byliśmy na koniach, jeździliśmy, uczyliśmy się różnych rzeczy, jak porozmawiać się z koniami, ciałem, ruchem. I byliśmy na bardzo wysokim, że tak powiem, drzewie. Chodziliśmy po rurze, musieliśmy zrobić jaskółkę, chociaż ja nie zrobiłam, bałam się, trzeba było do tyłu zlecieć na linię, pan trzymał.
Wiecie?
Było bardzo ciekawie, było bardzo dużo adrenaliny. Było w Kansas City, w miasteczku, było bardzo fajnie, były różne <clears throat> takie jakby pokazówki, takie teatry, pokazy na koniach i nie tylko. Jeździli, strzelali takimi nieprawdziwymi, że tak powiem, kulami od pistoletu. Byli przebrani, byliśmy w kopalni, było bardzo ciekawie. Były robaki w piasku, trzeba było coś wyciągnąć. Straszyli nas o szczurach, <laughs> ale tam nic nie było. Bawiliśmy się świetnie, byliśmy w aquaparku, ale to chyba nie tutaj, tylko gdzieś indziej, bo już tak nie za bardzo pamiętam. I byliśmy na innych wycieczkach, których też nie za bardzo pamiętam, ale tutaj na tej kolonii było bardzo ciekawie, bardzo fajnie i bardzo się cieszę, że tutaj przyjechałam.
Dzięki. Ewelinka, coś pamiętam.
Nie, teraz nie ja. Ja chcę. Nie!
No, wypowiadajcie się.
No dziewczyny, a wy?
Sandra, Sandra.
Co najbardziej zapamiętacie?
Bo Nikola już była.
No.
Zapamiętałam, że dziś byliśmy tam w linowym parku.
Magda, chodź na chwilę.
Były tam, pokazali jakieś tam rzeczy.
A uczyła się tańczyć?
Nie.
Taniec country?
Nie.
Nie?
Nie.
A Ewelina?
Która nam tu ucieka?
No nie.
No co nie? No powiedz nam, Ewelina.
No ale co?
No coś, jakieś najlepsze przeżycie z obozu. Taką rzecz, która ci najbardziej utkwiła w pamięci.
Że dzisiaj byliśmy w tym linowym parku i chodziliśmy po różnych rzeczach i w ogóle.
I w ogóle? A jazda na konie, tresura koni?
W ogóle. No to też było fajne.
A proszę dziewczyny, powiedzcie o najlepszym przeżyciu na obozie.
Dla mnie było ten, jak byliśmy w parku Linia.
Akademii Przygody, tak?
Mhm.
A dla Gosi? Co było najlepszym przeżyciem na obozie?
Nie wiem.
Nie wie? A co tam się w zamku najbardziej podobało?
Duchy.
Wszystko.
Wszystko ci się podobało? A nie bała się wystrzału z armaty?
Nie.
Bo to było coś.
Bo to ona wystrzeliła.
A Magdzie co się najbardziej podobało?
Mi się wszystko podobało.
Ale najbardziej co się podobało?
Mi się podobał uszukany duch,
No wszystko mi się podobało. Jezioro.
Jezioro.
który był ten zakryty dwoma tymi.
A Marcie?
Wszystkie wycieczki.
Wszystkie wycieczki. A z chłopaków to ci się najbardziej podobało?
No zbuki!
No kto?
Z Buki Łuki.
Nie.
Jak to nikt?
Ja powiem.
A najlepsze przeżycie na obozie?
Małgoś.
Ale nie patrz na mnie, jak mówisz o najlepszych przeżyciach, bo dziwnie się czuję.
No powiedz.
Jak byliśmy w... Jak to się nazywa?
Park linowym.
W parku linowym, jak wchodziliśmy na tą wspinaczkę.
No to, aha, super.
Tą wysoką.
Kamil pierwszy.
Jezioro.
Jezioro, a co w tym jeziorze?
Skakanie na bombę?
No, nauczyłeś się skakać? Nie boisz się teraz skakać do wody?
Nie. Przełamałem lęk.
Super. A Michał, jaką rzecz najbardziej zapamięta?
Nic.
Mogę jeszcze coś dopowiedzieć?
Możesz.
Wycieczki.
A jaka najbardziej?
O właśnie!
Chyba do tego parku linowego.
A Michał?
Wycieczki, park linowy i Kansas City.
Kanwar.
A w parku linowym powiedz mi, jaka rzecz najbardziej cię zainteresowała?
Tor przeszkód.
Aha. A ta wspinaczka na wysokości?
Też.
No to super. A Patryk?
Ujeżdżanie.
Ujeżdżanie koni?
Tak.
Tresura koni? I co jeszcze ci się podobało, powiedz?
Wycieczki. Wszystkie trzy.
Wycieczki? Wszystkie trzy? A taka najbardziej, taka, którą zapamiętasz do końca?
Park linowy.
W parku linowym. A Kuba!
Mi się najbardziej podobały dyskoteki.
Kuba! I kto się jeszcze na tych dyskotekach podobał tobie najbardziej?
Dziewczyny z Gliwic. No, z Gliwice. Gliwice rządzą.
No właśnie!
A powiedz mi, powiedz wszystkim tutaj i powiedz teraz do kamery, z iloma dziewczynami tańczyłeś?
O, jeszcze parki linowe.
O, dużo.
Chyba wszystkie, co?
Nie wiem.
Jak tańcowałeś?
No z tymi metalowcami to tam, to nie tańczyłem.
A co ci się jeszcze podobało oprócz dziewczyn z Gliwic i dyskotek?
O, jeszcze ten, jak to ma, ten park linowy to na wysokości to mi się podobało. I ten, i gniew też się podobał.
A Dawidowi oprócz tego, że wygrał z Gliwicami 23-3, to co się jeszcze podobało?
Do dwóch!
No do dwóch.
Dziewczyny z Gliwic, dyskoteki, jezioro. Nauczyłem się skakać na główkę i pływać.
I przełamałeś strach jak Kamil.
No i park linowy. Przełamałem lęk wysokości. No i to na tyle. Do widzenia. Dawid Labuda.
Dziewczyny, zadam wam takie pytanko. Co wam się najbardziej podobało na naszym obozie?
Mi najbardziej się podobało wycieczki, jak byliśmy w Kansas City. Te takie występy tych kowbojów.
A który kowboj ci się najbardziej podobał?
Ten mulat taki. <laughs> I też podobała mi się wycieczka tą, co dzisiaj byliśmy w...
Akademii Przygody.
No, w Akademii tej. Tam była właśnie taka fajna ten tor przeszkód, jak tak powiem. W ogóle fajnie było. Już na koniach jeździliśmy. Głaskałam go i w ogóle uczyłam się. No i ogólnie fajnie było chodzić nad jezioro, na miasto. No i ogółem podobało mi się.
Mama, ja masz coś do dodania?
Ja co do wycieczek, to mi się podobała dzisiejsza do Akademii Przygody i najbardziej mi się podobały te chodzenie po przeszkodach i tresura koni. A tak to mi się podobało jezioro, siedzenie w pokoju i zabawy przed hotelem.
Super. Coś jeszcze chciałybyście ewentualnie zmienić?
Znaczy, mi się nie podobały te pogody, jak były na początku brzydkie. Siedzieliśmy całe dnie w pokojach i w ogóle. Ale ogółem było fajnie.
To trzeba wszystko jeść na obiad. To pogoda będzie ładna.
No i dyskoteki też są fajne niektóre w tym roku.
No, najlepsze jak na razie.
No.
To dziękuję za szczerość i do zobaczenia.
Szkoda, że tak mało. Proszę.
Chłopaki, kilka pytań do was. Przede wszystkim, co wam się najbardziej podobało na naszym obozie?
Dyskoteki i wycieczki.
Wycieczki, dyskoteki, jezioro.
Każdy po kolei. Dorian pierwszy.
Wycieczki, wyjścia nad jezioro, do miasta, dyskoteki i ogólnie było wszystko fajne.
Piąte miejsce.
I co jeszcze? A nad tym jeziorem czego się nauczyłeś?
Skakać na główkę i bardziej umiem pływać.
Super. Rafał?
Mi się najbardziej podobały wycieczki, dyskoteki, no i wyjścia nad jezioro.
Super. A Damianowi co się najbardziej podobało?
Wyjście nad jezioro. Nauczyłem się pływać i wyjście.
I nurkować chyba jeszcze, co?
I na miasto wyjście.
Super. A na wycieczkę...
I na wycieczkę.
A jaka wycieczka, Damian, najbardziej zapamiętałeś?
Kansas City.
Tak? I co tam w tym Kansas ci się podobało? Napad na bank? Czy napad na kolejkę, którą jechałeś?
Nawet na kolejkę.
No to super. No dzięki chłopaki za szczerość i do usłyszenia. I do zobaczenia.